Dzień dobry, dzień dobry przy kolejnej sobocie. Zaczynam dzisiaj od <clears throat> pokazania sztuk, które zostały wywołane do tablicy, a mianowicie w komentarzach powtarzały się pytania odnośnie listopadowego miotu. I tak jak już tam zdążyłem odpowiedzieć, no bywa i tak. Ostatnia wersja, jaką ich widzieliście i to jak są teraz, to według mnie nie spełniły pokładanych w nich nadziei i chyba mi się wydaje, że tylko samczyk może spełnić pokładane. Po prostu się zatrzymały. Tak jak wtedy fajnie szły w rozwoju, co, co, co jakiś czas je widzieliście, przybywało im wielkości, przybywało wyglądu, kilogramów. Ja naprawdę byłem pełen tutaj entuzjazmu dla ich rozwoju, dla ich wyglądu. Tak teraz dosłownie się zatrzymały. I o ile na stole teraz widzicie samicę jedenaście trzy cztery, to jeszcze Wam pokażę jednego samczyka, bo ten trzeci samczyk się po prostu teraz nie nadaje do pokazania, z racji tego, że posypał się zdrowot-, zdrowotnościowo, tak na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech tygodni. I nie chodzi tam o jakieś wzdęcia, biegunki czy coś tego typu. Bardziej chodzi o to, że po prostu przestał jeść. Jest taki teraz suchy się zrobił. Żyje oczywiście, coś tam skubie, coś tam próbuje jakoś powracać do tego normalnego funkcjonowania. Ja jakoś też próbuję mu w tym pomóc. No ale po prostu jest totalnie nieatrakcyjny wyglądowo, więc nie będę, pozwolicie, że nie będę go dzisiaj pokazywał. Pokażę tylko ją i tego brata, u których można tutaj cokolwiek zaobserwować. Oczywiście ja mówię z perspektywy swojej hodowlanej, że one dla mnie nie, nie będą jakieś, przynajmniej już teraz to widać, bo to są króliki już dorosłe. To już samiczka jest ośmiomiesięczna, tak dobrze liczę? Grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Tak, osiem miesięcy. Eee, no może tam jeszcze po młodych złapie tej wielkości, może troszeczkę się nabuduje, no ale nie będzie jakimś ogromnym potworem. To już to mogę o niej teraz powiedzieć. No okrywę mają przyzwoitą, samczyk też ma. Równa, według mnie całkiem równa barwa, długa się zrobiła, ale jak dla mnie brakuje jej szerokości. Nie ma tego, tak jak ja Wam pokazywałem ostatnio te samiczki, które są tam na pomieszczeniu rozrodczym, te z innych linii. One mają te zady, co według mnie jest naprawdę cechą bardzo pożądaną u królika, a zwłaszcza u samicy. No to ona tego nie ma. Fajnie szła, fajnie szła. Z miesiąc to już patrzę, że jej zaczynają w głowie hormony buzować, już by tu do samca chciała, bo w klatce przewala. Jakieś wariacje już zaczyna odczyniać. Ale ja jej krył nie będę, tak jak Wam mówiłem, na razie niech sobie siedzi. Łapę ma fajną, głowę ma przyzwoitą, ale po prostu brakuje jej dla mnie tej wielkości, tej budowy. Więc jeżeli miałbym ją ocenić, to nie wykorzystała potencjału, jaki w niej drzemał.
Nie wiem, czy wykorzysta, bo według mnie no bardzo się tu na, nie nabuduje. Może coś tam narzuci jeszcze tych kilogramów. Ja ze swojej perspektywy hodowlanej oceniałbym ją jako dobrą. Nie bardzo dobrą, nie bardzo słabą, ale dobrą. Miała perspektywę na bardzo dobrą. Nie miała perspektyw na wybitną, to nie wiem, czy mówiłem w którymś odcinku, żeby ona zapowiada się na wybitną. Mogła być bardzo dobra, na ten moment jest dobra. Więc chcę Wam pokazać, bo myślę, że jestem Wam te, tego winny, jak one się teraz klarują. I już jak ją mam na stole, to też odpowiem na kolejne pytanie, bo również osoba mnie dopytywała <clears throat> o kolejną kwestię, a mianowicie o podgardle u samic. Czy jest to cecha pożądana i jak to wygląda? Więc już spieszę z informacją, że jest to cecha niepożądana i jest to u samic wada dopuszczalna, za którą ujmowane są punkty. Tam jakbyście się zaczytali wzorzec, we wzorzec, przepraszam, w odpowiednich pułapach miesięcznych, chyba u starszych samic powyżej trzynastu miesięcy, jeżeli się nie mylę, to już tak bardziej, nazwijmy to, przymykają oko na to, a im, im młodsza samica i ma podgardle, tym to bardziej jest nieatrakcyjne wizualnie i, i ten królik po prostu nie osiągnie jakiejś tam wybitnej oceny, no będą mu jechali za te punkty. Także podgardle u samic jest wadą dopuszczalną, ale niepożądaną, a podgardle u samca jest wadą niedopuszczalną i dyskwalifikującą go. To już chyba kiedyś o tym mówiłem, o tym podgardlu u samców, że nawet najmniejszy wałeczek to jest coś, co, za co samiec zostanie wyzerowany, a u samic to tam w zależności jaki sędzia, pół, pół, pół punktu, punkt, no i w zależności też z jakim podgardlem mamy do czynienia, czy to jest dosłownie jakieś tam delikatnie zarysowane, tak jak u niej się coś tam zaczęło klarować, czy też już wisi taki konkretny wałek, no to wtedy no zupełnie jest inna perspektywa. No też trzeba rozdzielić podgardle od luźnej skóry, bo zazwyczaj u tych potem samic starszych, które mają już za sobą wykoty, wyrywają sierść tutaj z piersi, no ta skóra będzie luźniejsza, będzie wisiała, no chcąc nie chcąc ona rwie, ciągnie się tutaj z przodu, o, z tego elementu swojego ciała, wyrywając okrywę, żeby zrobić gniazdo, narwać puchu, no to tutaj wtedy już też to inaczej wygląda, no u młodej samicy tego nie powinno być, chociaż nieraz się trafiają tak królice młode, które jeszcze nie miały młodych, młode, które nie miały młodych, masło maślane, no ale mam nadzieję, że wiecie, wiecie o co chodzi, po prostu samica tam, nie wiem, osiem dziesięć miesięcy, która jeszcze nie miała wykotu, a już wisi jej taki wałek i to się tam nazywają tak zwane spodnie, że już to się jej tutaj wylewa, no to też jest bardzo niepożądane, bo to i nie dość, że nieatrakcyjne wizualnie, no to potem z czasem się to może przerodzić w jeszcze gorsze, że tak będzie się ciągnęło. No po prostu trzeba uważać, zachować te odpowiednie proporcje. <clears throat> I tak jak Podgardle jest cechą bardzo genetyczną, ale również żywieniową, bo jeżeli jest podatna genetycznie, matka jej miała, babka, no to jest duża szansa, że i ona będzie miała, a żywienie nakłada się z tym, no że wiadomo, jeżeli ma predyspozycję genetyczną, będziemy ją żywić delikatnie, to zarysuje się jej no nie jakoś ogromnie. Ale jeżeli ma predyspozycję i dowalimy jeszcze jej miskę konkretnie, będzie miała full żywienie, no to wtedy już mamy gotowy przepis na wielkie podgardle. No, ta tak zwana luźna skóra, no to niestety, jak ja zauważyłem, to już tutaj jest główna rola genetyczna, nawet przy delikatnym żywieniu, przy jakimś nie bardzo tłustym, opasającym tego królika, no ta skóra będzie wisiała, ten, te, zrobi się taka luźna skóra i nie będzie to już takie mm, coś dobrego, coś na co będziemy mieli wpływ, bo tak jak Wam mówię, o ile na podgardlu jeszcze jesteśmy w stanie jakoś tam delikatnie to zniwelować, czy też podgardle na przykład po wykocie może się troszeczkę usunąć, bo na wyrwie to sierść, która optycznie powiększa te podgardle, no to na luźnej skórze już tego niestety nic tutaj nie pocudujemy. Dobra, siedem minut troszeczkę się rozgadałem z nią, idę po brata i jeszcze tam jakieś wątki myślowe poruszę. I na stole wylądował brat o numerze jedenaście trzy jeden i zaraz szybko sprawdziłem, że ten, o którym Wam mówiłem, że się nie będzie nadawał do pokazania go, to jest jedenaście trzy trzy. I jeszcze jestem Wam winny też dodania, bo nie pokazałem Wam wagowo, więc zaraz Wam wspomnę. Samiczka ma siedem z groszami, siedem, no tak, niespełna siedem i pół. On natomiast dobija do tych ośmiu kilogramów, więc uznajmy, że przy tych upałach ostatnio jakie są, więc na jedzeniu te króliki no nie popisują się. Przy ośmiu miesiącach jeszcze jak cię mogę, no te osiem kilogramów jak on dobija, uznałbym to za odpowiedni wynik. Nie bardzo dobry, ale odpowiedni wynik wagowy. I to jest ten samczyk, o którym wam mówiłem, że jako takie szanse ma. On jest bardzo zbliżony wyglądem do ojca, na tych grubych łapach, takiej fajnej głowie. Nie będzie długi, samiczka według mnie jest dłuższa. On jest taki zbity, masywny, szeroki jest. No ale brakuje mu jak dla mnie za to długości. Jakby tak wziął te cechy od niej, wziął te cechy od niego, złożył w jednego królika, no to coś by tam mogło wyjść, ale no jest taki może wystawowy, nie wiem czy on pojedzie, ale mówię, że może wystawowy będzie z uwagi na to, że potrafi się zaprezentować, taki kształtny jest, ucho tam też ma tam dwadzieścia dwa i pół, no powiem wam, jestem rozczarowany tym miodem, tak jak pokazywałem te odcinki od samego początku, gdzie te króliki naprawdę się fajnie zapowiadały, tak teraz muszę powiedzieć z czystym sumieniem, że po prostu się nie, nie sprawdziło to. No jestem rozczarowany, nie do końca one wyglądają tak, jak przewidywałem i tak, jak miałem nadzieję. No ale y, Mówiłem wam, że chcę być szczery. Prowadzę, prowadziłem ten miot od początku i tak jak wybrany był z łapanki, brzydko mówiąc, tak też nie wiedziałem, co z tego wyrośnie, chociaż miałem silne nadzieję, że wyrosną fajne króliki, żebyście tutaj mogli obserwować od początku wzrost jakichś fajnych sztuk, no ale myślę, że już nie ma co się oszukiwać, że to nie będą wybitne króliki. Ale no widzicie, no takie się rodzą i takie. No nie każdy jest w stanie przewidzieć od początku w stu procentach, co, co mu się trafi, jak ten królik będzie się prezentował i, i jak on wyrośnie. Także no to też taki jest dobry trochę dowód na to, że <laughs> można się czasem często pomylić na młodej sztuce w jedno czy w drugą stronę. Co już wspominałem, że może z bardzo dobrego, zapowiadającego się młodego wyrosnąć słaby, ale i ze słabo zapowiadającego się wyrosnąć bardzo dobry. Także no tutaj mamy, yy, nie ma takiej normalizacji, nie ma takiego wzorca jedynego, którego można by przy tych królikach ustalić. Yy, obserwujcie sobie go, patrzę, że chyba farfocel jeden niechętny będzie, żeby tutaj coś fajnego na stole pokazać, aczkolwiek on ma, to jest jedna kwestia, co ma do tego predyspozycję, żeby ustać fajnie na czubkach łapy i się jakoś zaprezentować. Ja będę spieszył z odpowiedziami na kolejne pytania. Było pytanie również do mnie odnośnie żywienia teraz, więc nie ukrywam, że tak jak już wspominałem, dopasowuję do momentu sezonu, dopasowuję do królików. To najpierw zapytała mnie jedna osoba o siano. I u mnie sytuacja wygląda teraz tak, że jeżeli w danym dniu królik już wiem, że będzie dostawał trawę, w różnych godzinach. Nieraz jest tak, że po prostu jak jest wieczorna pora o porządku, to trawę im idę uciąć. Nieraz jest tak, że mam chwilę wcześniej, skoczę im uciąć. Jeżeli danego dnia jest trawa, to już nie ma siana. Jeżeli by nie dostały trawy, no to wtedy dostają siano. Po prostu nie daję jednego i drugiego. Uznaję to jako substytut zamienny, zamiennik. I nie ukrywam, że w okresie letnim one bardziej potrzebują i chętnie zjadają trawę niż siano, więc siano dla nich jest takim wyjściem awaryjnym, jeżeli coś się dzieje, nie wiem, jest załamanie pogody albo jest brak czasu, że ja nie mogę się wybrać po tę trawę, no to wtedy wjeżdża siano. Ale jeżeli wszystko jest tak, jak być powinno, mam możliwość, no to numer jeden w tym okresie obfitości naturalnej to jest zielenina. I wtedy po prostu ładuję im oporowo. Zresztą jak ktoś obserwuje mojego Facebooka, to mógł zaobserwować, bo wczoraj dodałem takie samiczki z lutego, cztery siostry. Akurat były bezpośrednio po dodaniu zielonki. Ile ja tam tej zieleniny ładuję i one są w stanie to spokojnie do następnego dnia wszystko zjeść. Także naprawdę nie, nie musimy się ma bać i martwić, że damy za dużo, królik nie zje. No teraz one to potrzebują, one wolą to zieleninę niż zjeść paszę, wolą to zieleninę niż jakieś inne dodatki, bo to jest raz, że soczyste, dwa, że smaczne. No przy tych upałach, przy tym wszystkim to jest takie zbawienie dla nich ta zielonka.
Także w tym okresie, no to też jest raz, że jest zbawienie, a dwa, jeżeli ktoś też patrzy pod względem ekonomicznym, czy też dostępności towaru, no to nie oszukujmy się, jeżeli ktoś nie ma możliwości swojego siana zrobić, a ma możliwość mieć zieleninę, no to już ma dużo oszczędność, bo spokojnie przez te pół roku mógłby zamienić siano z, y, na zielonkę i dzięki temu no, o tyle mniej kostek, czy też belek siana potrzebuje, żeby te króliki wyżywić. E, mam jeszcze tutaj do poruszenia pewno, pewien wątek, ale myślę, że go zmienię na stole, bo widzicie sami. Tyłkiem się odwraca, nie chce współpracować, nie chce coś fajnego pokazać. Pójdę po jakiegoś innego królika i będę dalej kontynuował swoje myśli. Na stoliku wylądował samczyk z lutego, także sobie obserwujcie w tle jego poczynania. Jest to brat prezentowanych w zeszłym tygodniu samiczek i jeżeli się nie mylę, te samiczki były o numerze dwa cztery sześć jeden i dwa cztery sześć cztery. To był taki miot, co tam Wam wspominałem, że matka była trzynaście dwadzieścia sześć, że pięć sióstr się urodziło i zostało i dwóch braci. Taki no samczyk jak to samczyk, jak na ten wiek to tak normalnie wyglądający, niczym się szczególnie w jedną czy w drugą stronę nie wyróżniający. Ja natomiast spieszę z, ko- z kolejnymi informacjami, bo odnośnie żywienia. To tak jak zresztą co roku zaobserwowałem, że jak przychodzi okres letni wysokich temperatur, to nie wiem co tam w tym królika, królikom się w głowach czy też w żołądkach przestawia, że bardziej poszukiwanym czy też bardziej wskazane dla nich żywieniem, zresztą one same sobie to wybierają, jest zboże. I tak jak o, o ile teraz też troszeczkę sobie ułatwiam tą kwestię, yy, tak jak pamiętacie, kiedyś w jedną miseczkę szedł granulat, w drugą miseczkę, miseczkę szło zboże, yy, tak teraz stosuję najzwyczajniej w świecie mieszanki, czyli tam w kasterce mieszam w odpowiednich proporcjach i jeżeli już będziecie chcieli znać, yy, jakieś chyba czterdzieści do trzydziestu procent jest granulatu, czyli w tym przypadku lapiny, yy, trzydzieści też około czterdzieści jęczmienia, troszeczkę pszenicy, troszeczkę zwykłego owsa, no i dodatki tłuszczowe typu słonecznik, kardi, ewentualnie ostropest. Wszystko to mieszam i sypię to w miseczki. I tak jak zauważyłem, to w zdecydowanej większości przypadków króliczych, czyli mówimy tutaj no o osiemdziesiąt procent królików, to króliki rosnące, czyli do, nazwijmy je z tego sezonu po prostu, te w fazie rozwojowej, zdecydowanie wolą wyjadać zboże. Granulat, o dziwo, nie jest pierwszym rzutem, tylko zostaje im na koniec. Natomiast w przypadku tych królików dorosłych, czyli tych kilku samców, czy też kilku samic, no to ta tendencja jest odwrotna i nie, tak naprawdę nie wiem, czym to uwarunkować, czy przyzwyczajeniami żywieniowymi już na przestrzeni tych półtora, czy też dwóch lat, bo te dane sztuki, no tyle wiecie, już rosną, czy też tyle żyją i jakieś tam mają swoistego rodzaju przyzwyczajenia.
Ale one, te starsze króliki, w pierwszej kolejności wyjadają granulki. Natomiast u młodych, i to tak naprawdę to już jest powtarzalne, tak jak Wam wspominałem już od jednego, dwóch, do tych kilku sezonów, co tak naprawdę y, jakieś kombinacje szersze robię, że zawsze ten jęczmień był, a teraz ogólnie pojmując zboże, było bardziej przez nie poszukiwane i chętnie zjadane w okresie letnim. Wydaje mi się, że też granulat zapycha. Granulat jest chyba taki bardziej dla nich, no wiadomo, po granulacie więcej piją, po jęczmieniu tak nie piją. Może to jest lżejsze żywienie, te samo zboże na ten okres letni, a one potrzebują, czy też wolą te lżejsze żywienie, temperatury robią swoje. No nie wiem, jakoś to trzeba sobie wytłumaczyć, ale tak myślę, że coś takiego to może być, że w tym kierunku bym podążał z wytłumaczeniem no, tej tendencji, jeżeli tak to można nazwać. No i uważam, <laughs> że też nie ma co przesadzać, tak jak już Wam kiedyś wspominałem, z tym bardzo obfitym żywieniem w lato, bo otłuścimy tego królika i te upały są dla niego ciężkie do przetrwania, a niekiedy mogą być no, zabierające życie. Także też lepiej ten okres letni delikatnie, spokojnie te sztuki przetrzymać, potem temperatury spadną, apetyt wróci, możemy nadbudować. Jak on straci tam pół kilograma na tym okresie miesiąca czy dwóch, nie mówię o pół kilograma spadku w dół, tylko po prostu o pół kilograma mniejszym przyroście, na jesieni spokojnie to nadbuduje. Także też one potrzebują różnych składników, dlatego też nie chcę się zamykać na jeden sposób żywienia, no bo łatwo jest zaobserwować, temperatura się zmienia i one się zmieniają. Tak jak ludzie, jak jest goręcej, wolą inne jedzenie niż jak jest zimniej. Bardziej będziemy jeść obficie, bardziej treściwie wiosną, czy też jesienią, a może nawet i zimą, niż latem, gdzie potrzebujemy czegoś chłodniejszego, łatwiej trawiennego, przyjemniejszego. I one pewnie jest na podobnym wózku to idzie. Także tak pokrótce myślę, że odpowiedziałem na te kilka Waszych pytań. Jeżeli macie tutaj jeszcze jakieś zagwozdki, które byście chcieli, żebym poruszył, no to nie ma problemu, pytajcie. Będę pokazywał, będę opowiadał. Na dzisiaj to myślę, że będzie tyle. Trzymajcie się raz jeszcze. Chłodności życzę, bo znowu widzę, że jeszcze kolejny tydzień te upały nie odpuszczają. Jeszcze tam około trzydziestu, trzydziestu paru stopni ma się zakręcić. Także powodzenia Wam życzę i na razie cześć.